No wiecie co, jak było w ogóle, no może zacznę od tego, że w moim domu rodzinnym nie piło się alkoholu. To znaczy moi rodzice nie byli uzależnieni. Piło się oczywiście alkohol okazyjnie, na imprezach. Tego alkoholu zawsze było sporo, ponieważ ja miałam też w tej rodzinie, już takiej dalszej, miałam sporo osób uzależnionych w ogóle od alkoholu, więc ten alkohol zawsze gdzieś tam był. Natomiast ja osobiście nigdy jakoś tego tak nie zauważałam, nie widziałam, a jak widziałam, to nie odbierałam tego jakoś tak w ogóle, nie trafiało to do mnie jakoś tak w ogóle emocjonalnie, że tak powiem. Ja uważałam, że osoby pod wpływem alkoholu są zabawne, że robią w ogóle ciekawe i śmieszne rzeczy, więc dla mnie ten alkohol jakoś tam nie był takim w ogóle zły na tamten czas. Nie? Natomiast ja pierwszy raz się napiłam, słuchajcie, jak miałam 13 lat, dzięki mojemu kuzynowi, który był ode mnie 6 lat starszy, więc miał 18 lat i był w stanie przynieść nam wtedy proste wino. I ja już wtedy ten pierwszy raz napiłam się tak po prostu do utraty przytomności. Nie? Nie pamiętam w ogóle całego tego wieczoru, nie pamiętam, co się tam działo, mam tylko takie urywki. Pamiętam ten drugi dzień, że źle się czułam, ale jako w ogóle młody organizm oczywiście bardzo szybko przeszłam do porządku dziennego z tym. Później miałam w ogóle długą przerwę, no i oczywiście jako nastolatka wtedy się zaczęły imprezy, wtedy się zaczął alkohol, towarzystwo. Ja już wtedy miałam w ogóle bardzo dziwne towarzystwo, ponieważ to było też towarzystwo, które dużo piło. I to byli starsi ludzie ode mnie, którzy dużo pili. Było tam bardzo dużo tego alkoholu i powiem wam, że każda moja praktycznie impreza wtedy, ja już wtedy w ogóle nie miałam absolutnie nad tym kontroli, ponieważ ja nie byłam w stanie się absolutnie zatrzymać. Ja nie miałam takiego wyznacznika po prostu, gdzie przekraczam tą granicę, nie? To zawsze było, ja zawsze kończyłam po prostu gdzieś tam na podłodze, byłam noszona, przenoszona z toalety do łóżka i tak dalej, więc to było zawsze jakieś takie bardzo, bardzo destrukcyjne picie z mojej strony. Ale jeszcze wtedy mi się wydawało, że wszystko jest okej. Później poznałam swojego chłopaka, gdzie w ogóle tego alkoholu już było mniej, my dużo, dużo rzeczy robiliśmy razem, więc jakieś wycieczki i tak dalej. Oczywiście ten alkohol był, ale już w takich mniejszych ilościach. Ja też miałam dłuższe przerwy.
Nie było to takie destrukcyjne picie jak wcześniej, no ale generalnie po prostu ten alkohol ciągle był w tym moim życiu i tego alkoholu było oczywiście bardzo dużo. Ale wtedy na tamten czas mi się wydawało, że wszyscy piją, to jest bardzo, tak najbardziej normalne i że to po prostu w ogóle należy do takiego życia nastoletniego, do tych imprez, że tak powinno być, bo wszyscy tak robią, więc nie stanowiło to dla mnie absolutnie żadnego problemu. Tym bardziej, że ja bo przez alkohol w ogóle, ja byłam, wiecie co, może jako dziecko bardzo, ja byłam przez dorosłych nazywana jako dziwne dziecko. Ja byłam bardzo wrażliwym dzieckiem i mogę nawet powiedzieć, skusić się o tezę, że miałam taką bardzo starą duszę, byłam takim bardzo, bardzo empatycznym dzieckiem. I ja po prostu, przez to, że ciągle słyszałam, że jestem dziwnym dzieckiem, to ja w pewnym momencie zaczęłam się dostrajać do ludzi. Po prostu być taka, jaką chcieliby mnie zobaczyć. I tutaj bardzo dużą robotę odwalił mój tato, który w ogóle zawsze gdzieś próbował mnie przekierować na to, żebym była taką grzeczną dziewczynką, żebym była taka poukładana, żebym nie była głośna, żebym się nie wykłócała o swoje, że po prostu taka poukładana po prostu mała dziewczynka. I mi ten alkohol po prostu już jako nastolatce dawał takie wyzwolenie od tego, że ja nie muszę nic udawać. Ja po prostu mogłam być wtedy totalnie sobą i to mi właśnie dawał ten alkohol, nie? Że ja gdzieś tam w ciągu dnia, znaczy w ciągu dnia, normalnie na co dzień zachowywałam się jako ta grzeczna, poukładana dziewczynka, taka jak każdy chciał mnie widzieć, przebojowa i tak dalej. Natomiast alkohol wyzwalał we mnie to taką tą dziewczynę, jaką byłam naprawdę. I wiecie co, tak z perspektywy czasu widzę, że w ogóle właśnie ja zapijałam tak naprawdę siebie. Ja byłam takim człowiekiem pozoru, w ogóle taką miałam pozorowaną osobowość i to doprowadzało do tego, że ja piłam coraz więcej i więcej. I takie pierwsze dla mnie takie objawy, że coś się dzieje nie tak, były wtedy, jak po prostu zaszłam w ciążę. Ja zaszłam w ciążę i już wtedy ja nie piłam w czasie ciąży. Karmiłam moje dziecko też piersią. Ale jak tylko odstawiłam moje dziecko, to właśnie wtedy wróciłam natychmiast do alkoholu, do imprez, tego też alkoholu znowu było dużo, było coraz więcej, było po prostu zaniedbywanie obowiązków, było może nie tyle co dziecka, ale gdzieś tam Zaniedbywanie takich codziennych obowiązków po prostu, zawalanie, zawalanie jakichś terminów i tak dalej, ale jeszcze wtedy tego nie dostrzegałam. Gdzieś tam się zaczęło w ogóle, słuchajcie, pojawiać ta myśl, że dzieje się coś złego i ja nie piję normalnie, tak jak inne dziewczyny, inne kobiety, natomiast inni ludzie, natomiast jeszcze wtedy to nie stanowiło problemu. Problemy, wiecie co, zaczęły się, jak zaszłam w ciążę z drugim dzieckiem i wtedy ja po prostu pierwsza myśl, jaka mi się pojawiła wtedy w głowie, to to, że ja cholera nie będę mogła się napić, nie? Przez 9 miesięcy. I nie piłam tego alkoholu przez 9 miesięcy, ale powiem wam, że wtedy już zaczynało być ciężko. Było już mi ciężko, już tęskniłam za tym alkoholem, myślałam o tym alkoholu. Już pojawiły się takie, ja to powiem, że głody po prostu, że gdzieś tam myślałam o tym alkoholu. Mi się bardzo często śniło, że... Przepraszam, napiję się. Mi się bardzo często śnił ten alkohol też w nocy i że jestem pijana, bo budziłam się przerażona. I wiecie co, jak urodziłam mojego drugiego syna, to pierwszą myślą było to, że teraz już jestem wolna, ale trzeba to dziecko po prostu jeszcze gdzieś tam te resztki rozsądku zachowałam, że przynajmniej 3 miesiące muszę karmić. Ale to już było tak, że ja, słuchajcie, przez moją głowę, ja wymuszałam na sobie brak, to, że ja po prostu wmówiłam sobie, że ja muszę przestać w ogóle po 3 miesiącach, ponieważ ja już nie mam pokarmu, ponieważ ja już nie będę, nie muszę, nie, w ogóle już jest wszystko w porządku i ja tylko czekałam, słuchajcie, ja wyznaczyłam sobie datę, kiedy ja się napiję i ja po prostu już tuptałam nóżkami i czekałam tylko na to, żeby się napić. I rzeczywiście tak było i napiłam się wtedy jak w ten dzień i poczułam taką olbrzymią ulgę, że ja w końcu, ja sobie to oczywiście tłumaczyłam, że to jest taki w ogóle mój powrót do mnie, że ja w końcu mam swoje ciało dla siebie. A tak naprawdę, słuchajcie, gówno prawda, no po prostu chciałam się napić i tyle. I się napiłam. I od tego momentu wydaje mi się, że zaczęło się już tak w ogóle po równi pochyłej, bo zaczęły się w ogóle problemy z powodu alkoholu. Na początku jeszcze potrafiłam to ukryć. Na początku ja potrafiłam to ukryć, ja potrafiłam jakoś tam, a ja po prostu funkcjonowałam, wszystko było ogarnięte, był dom ogarnięty, były dzieci ogarnięte, był obiad zrobiony, zakupy i tak dalej. Natomiast ja już czułam, że ja już gdzieś tam podświadomie czułam, że ja mam problem w ogóle z tym alkoholem, ponieważ ja nie piję tak jak inni normalni ludzie.
Zaczęły się moje relacje w ogóle z moimi przyjaciółmi, zaczęły się w ogóle gdzieś tam sypać, ponieważ ci przyjaciele, którzy nie pili, oni szli w odstawkę po prostu, dlatego że ja już nie miałam o czym z nimi rozmawiać, ja nie wiedziałam już, o czym mam z nimi rozmawiać, oni już mi dawali mi się po prostu nudni. Więc zaczęło się poszukiwanie takiego towarzystwa mocno pijącego. Oczywiście takie ja sobie znalazłam tutaj niedaleko koło mnie w knajpie, gdzie po prostu uciekałam z domu tam, bo ja wiedziałam, że tam zawsze kogoś spotkam, z kim będę mogła się napić. Zaczęły się oczywiście problemy ze zdrowiem, bo już w pewnym momencie czułam, że zaczyna mnie boleć coraz więcej rzeczy. Zaczęły się problemy w pracy, gdzie już może nie co tydzień, ale przynajmniej co 2 tygodnie, przynajmniej raz meldowałam się jako na chorobowym, ponieważ nie byłam w stanie wstać rano na kacu. I to, wiecie, takim moim przełomem, w ogóle takim moim dnem kompletnym w moim piciu była śmierć mojego taty. I ja bardzo to przeżyłam i pamiętam, jak wracałam, to się akurat wydarzyło na Wielkanoc i pamiętam, że jak wracałam z moim bratem, bo poszliśmy, pamiętam to wszystko jak przez mgłę, ale wiem, że poszliśmy trzeźwi do tego kościoła poświęcić te jajka, ale wracając już kupowaliśmy w każdym sklepie przynajmniej jedną butelkę wódki. Mój brat, muszę tutaj zaznaczyć, mój brat nie jest uzależniony, ale wtedy dla mnie, wtedy, jeszcze wtedy nie, ja wtedy jeszcze nie nazywałam się alkoholiczką, ale dla mnie to było takie totalne przyzwolenie na to, żeby puścić po prostu wszystko. I ja wtedy, słuchajcie, przez 4 dni nie jadłam, nie myłam się, nie wiem, co robiłam, nie wiem, z kim rozmawiałam. Pamiętam tylko takie przelotne jakieś tam sytuacje, pamiętam tylko przelotnych ludzi, którzy gdzieś tam się pojawiali. Mało z tego pamiętam. Oczywiście wyniszczyłam się totalnie, totalnie. Wróciłam tutaj do domu i wtedy, słuchajcie, pierwszy raz po prostu miałam takie przyzwolenie. Ja wtedy sobie tak to tłumaczyłam, że przecież ja jestem w żałobie, mój tata umarł, ja mam prawo do tego, żeby się napić. I piłam. I słuchajcie, było w ogóle naprawdę z roku na rok coraz gorzej, z roku na rok coraz gorzej.
Moje drugie dno, kiedy już wiedziałam, że naprawdę w ogóle mam problem, bo ja tak naprawdę już od tych 3 lat wiedziałam gdzieś tam w głębi duszy, że coś się dzieje i że to nie jest normalne. Takim moim drugim dnem było to, jak pod wpływem alkoholu pocięłam sobie ręce. I ponieważ już kompletnie nie radziłam sobie z emocjami, kompletnie nie radziłam sobie z tym, co się dzieje w mojej głowie. I po prostu dla mnie wtedy jedynym takim ujściem dla tych emocji było po prostu rozbicie doniczki, jeszcze doniczki. <laughs> Po prostu to, co miałam pod ręką i pocięcie się tą doniczką. I pocięłam się tak, że mam blizny do tej pory. Zostanie mi to jako pamiątka po prostu mojego ostatnich prób w ogóle kontrolowania picia i bycia, po prostu zachowywania się jak normalny człowiek, bo moje picie już nie było normalne. Ja oczywiście w międzyczasie próbowałam gdzieś tam to kontrolować, robiłam sobie suche stycznie. Próbowałam gdzieś tam pauzować w ogóle to picie, ale wiecie co, to zazwyczaj kończyło się tak, że po prostu wyznaczałam sobie datę, tak jak po ciąży i po prostu czekałam tylko i czekałam. Nie? Ja już czułam, że po prostu jak robię sobie te pauzy i te pauzy były coraz krótsze, ja coraz byłam bardziej nerwowa, ja po prostu nie mogłam sobie znaleźć miejsca, ja chodziłam i tak dalej, nie? I wiecie co, i tak oprócz tego, że jeszcze, że miałam te pocięte ręce, pamiętam, jak się napiłam w pracy. Ja pracuję też zdalnie i napiłam się o godzinie 10 rano w pracy. <laughs> I wtedy już wiedziałam, że coś jest nie. To już, znaczy już wiedziałam od początku, ale to było dla mnie takie, słuchajcie, takie po prostu dno za dnem, że tak powiem, nie? I był taki moment w moim życiu, że upiłam się i pojechałam do mojej przyjaciółki, do jej knajpy. Usiadłam tam i słuchajcie, po prostu rozpłakałam się z tej bezsilności, z tego nadmiaru emocji. I ona się mnie zapytała, czy potrzebuję pomocy. I ja byłam przekonana o tym, że ona mi załatwi jakiegoś terapeutę, jakiegoś psychologa. No ona wróciła i powiedziała, że za parę minut ktoś do mnie zadzwoni. <clears throat> I zadzwonił ktoś.
No kurwa.
Tylko że zadzwonił nie terapeuta, nie psycholog. Zadzwonił ktoś ze wspólnoty. Jest tutaj ta osoba, za co bardzo, bardzo jej dziękuję. I zadzwoniła do mnie dziewczyna ze wspólnoty i zaprosiła mnie na mój pierwszy meeting. Słuchajcie.
I to było dokładnie rok temu, 3 lipca. Za niedługo będę świętować rok trzeźwości. I tak trafiłam do wspólnoty. Poszłam na pierwszy meeting, poszłam na drugi meeting. Byłam przerażona, byłam zlękniona, nie wiedziałam w ogóle co, z czym i jak zostanę przyjęta, kto tam będzie. Wiecie, ja też miałam w ogóle w głowie to przeświadczenie, że wspólnota AA to są ci panowie spod sklepu, nie? To niestety takie jest <laughs> często przeświadczenie w ogóle wśród ludzi, którzy nie mają z tym styczności. I poszłam na pierwszy, na drugi meeting i ja byłam naprawdę w szoku, słuchajcie. Ja byłam w szoku i wychodząc ze swojego pierwszego meetingu, ja wiedziałam, że ja zrobię wszystko, po prostu wszystko, żeby się nie napić. Że ja już nie chcę wracać do tego świata, ja już po prostu nie chcę być znowu tą samą osobą. I teraz weszłam na program. Ja miałam to, wiecie co, ja miałam to szczęście, że ja się nie zastanawiałam. Mnie się nikt nie pytał, czy chcę wejść na program, czy nie chcę wejść na program, czy taka będzie moja droga, czy nie. Ja nie słuchałam, ja nie miałam tej okazji posłuchać w ogóle innych ludzi, sugerować się jakimiś różnymi opiniami. Ja po prostu od samego początku weszłam na program. <laughs> Od mojego praktycznie pierwszego meetingu. I wiecie co, nie, nawet nie wydaje mi się, ja po prostu wiem, że to był mój ratunek. Że to był po prostu mój ratunek, ponieważ moje ego, które nadal do tej pory szaleje, na pewno podsuwałoby mi łatwiejsze rozwiązania. Że może najpierw meetingi, że może ja pochodzę, ja zobaczę. Nie, to tak nie to ja po prostu teraz z perspektywy czasu widzę, że to by nie zadziałało, ponieważ ja bym się wyszarpała stąd. Ja bym sobie, moje ego by na pewno podsuwało mi prostsze rozwiązania i pewnie doprowadziłoby do tego. Znaczy nie chcę teraz gdybać, bo się nie gdyba i ja tego nie wiem, co by było. Natomiast ja jestem bardzo wdzięczna za to, że ja miałam tą szansę wejść od razu na program. Gdyby była to moja sponsor, powiedziałaby pewnie, że jestem bardzo krnąbrną sponsorowaną, <laughs> bo <laughs> nieraz mi mówi, po prostu rozkłada ręce i mówi, że Magda, ja nie wiem, co ja mam z tobą zrobić, jak ci pomóc. Bo wiecie co, mi największą trudność sprawia trzeci krok. Mi największą trudność sprawia trzeci krok, żeby puścić, żeby poddać się, żeby puścić, żeby zostawić moje ego. <laughs> Ja słuchajcie, po prostu, ponieważ moja mama wyjechała, jak ja miałam 13 lat, więc od 13 roku życia praktycznie prowadziłam dom sama i wychowywałam mojego brata i siebie przy okazji. Więc ja całe życie taką byłam Zosią Samosią po prostu i dlatego może mi jest teraz tak ciężko to puścić, bo ja ciągle musiałam polegać tylko i wyłącznie na sobie i Jak to teraz tak po prostu zostawić, nie wymyślać, nie pisać scenariuszy, nie prowadzić, nie łapać za te stery. Bardzo dużo mi to trudności przynosi. Wydawało mi się, że będzie mi największą trudność sprawi mi krok czwarty, bo jak słyszałam od innych, że krok czwarty jest taki w ogóle ciężki. Nie, słuchajcie, ja na krok czwarty napisałam, na początku wypisałam 5 osób. <laughs> Moja sponsor nie skomentowała tego, nic nie powiedziała. Zrobiłyśmy te 5 osób. Ale wiecie co, im bardziej w ogóle szłam w te dalsze kroki, nagle się zorientowałam, że ja nie wiedziałam, może od tego zacznę, że ja po prostu nie wiedziałam, co to jest uraza. Wydawało mi się, że uraza to musi być coś, co jest takie bardzo, coś, co takie istotne jest. Natomiast okazało się, że urazy można złapać po prostu tak naprawdę o byle co. Uraza zabija mnie jako alkoholiczkę, więc drugi raz jak rozpisywałam, cofnęliśmy się do czwartego kroku i drugi raz rozpisałam 23 osoby. I wiecie co, program, rozpisywanie tych uraz, życie tym programem, przede wszystkim działanie. Dla mnie działanie jest moim ratunkiem. Po prostu służba we wspólnocie. Ja bardzo lubię jako osoba w ogóle prywatnie się udzielać, więc dla mnie po prostu działanie we wspólnocie, służenie drugiemu człowiekowi, dzielenie się tym doświadczeniem, chodzenie z posłaniem, dla mnie to jest mój ratunek osobiście. Ja widzę po sobie po prostu, ile to radości mi sprawia, ile po prostu takiej nadziei mi to daje. I wiecie co, miałam okazję ostatnio być na detoksie pierwszy raz. I to jest właśnie to, co ja potrzebuję, nie? Żeby sobie czasami przypomnieć po prostu w kontakcie z tymi ludźmi, którzy jeszcze nie znają wspólnoty, żeby sobie przypomnieć po prostu, gdzie nie chcę wracać, bo ja już tam nie chcę wracać. I właśnie to działanie, oprócz tego, że życie tym programem, nie zawsze mi się to udaje, ponieważ tak jak mówię, no jestem bardzo krnąbrna i to moje ego bardzo się szarpie, bardzo, bardzo się szarpie. Miałam nawet ostatnio taką sytuację, że dostałam jakiś telefon, że coś tam się dzieje u mnie zdrowotnie i odpaliłam, słuchajcie. Oczywiście zapomniałam o Bogu, zapomniałam o programie, zapomniałam o sponsor, wspólnocie. No wystarczyło 2 dni do tego, żebym po prostu popadła w jakieś totalne szaleństwo i niepoczytalność. I wiecie co? I I w niedzielę zadzwoniłam do mojej sponsor i powiedziałam, że słuchaj, po prostu źle się tak czuję, muszę, po prostu ratuj mnie. <laughs> Ja wiem, że sponsor nie jest psychologiem, nie jest terapeutą, nie jest od tego, żeby mnie ratować, ale wracając do tego programu i znowu wykonując ten prosty zestaw narzędzi, bo my mamy te narzędzia, znowu gdzieś w ogóle wróciłam do tej równowagi. To było w niedzielę, dzisiaj już jestem zupełnie inna. I właśnie to mi właśnie daje program, to mi daje wspólnota, te meetingi, na które chodzę, to słuchanie innych osób, to dzielenie się tym doświadczeniem. Nawet jeśli czasami te historie się powtarzają, to za każdym razem, kiedy tam jestem, to za każdym razem słyszę coś innego. I od tej samej nawet osoby. I nie wyobrażam sobie po prostu życia teraz bez wspólnoty. Nie wyobrażam sobie życia bez służby, nie wyobrażam sobie życia bez programu. Ja teraz po prostu jestem, nie mogę powiedzieć, że nową, lepszą Magdą, bo ja nigdy nie będę idealna, nikt nie jest idealny, ale ja jestem teraz tą trzeźwą Magdą, jestem tą uśmiechniętą Magdą, jestem tą Magdą, która opiekuje się swoimi przyjaciółmi, jestem tą Magdą, która opiekuje się swoją rodziną, swoimi dziećmi, która ma czas na to, która czyta książeczki, nie śmierdząc po prostu alkoholem, nie zionąc tym dzieciom, która dotrzymuje obietnic, która stawia się na spotkania, <laughs> która dotrzymuje w ogóle terminów u lekarzy nawet. Dlatego i to wszystko dzięki wspólnocie, to wszystko dzięki wam i dzięki programowi. I chyba to tyle, no, <laughs> jeśli chodzi o moją historię. Na pewno mogłam powiedzieć jeszcze tysiące innych rzeczy. Nie sądziłam, że czas mi tak szybko poleci, <laughs> słuchajcie. Ale bardzo się cieszę, dziękuję za to doświadczenie i życzę wam wszystkim pogody ducha. Dziękuję.